Pokazuję wam zdjęcia. O, na przykład takie mam zdjęcie z Kiniulą. Z tatuażami wszystko jest. Zasysa złapał. Piękna sprawa. Ile jesteś z Kingą? 6 lat, widzowie. 6 lat już minęło. Nie, 6 lat będzie w kwietniu. I to chyba czas najwyższy, żeby zmienić k***a, model. Chyba że dzisiaj moja Mikołajka k***a, mnie czymś zaimponuje. No, widzowie. Widzowie. No, chyba Mikołaj musi sobie drina zrobić. Ten brzuszek wypełnienie sztuczne czy naturalne? Popatrz, jakie sztuczne wypełnienie. Widzowie, serdecznie zapraszam moją śnieżynkę tutaj. Witam.
Hej!
Witamy, witamy, tak jest. Jest rodzina.
Święta z pykami.
Święta z pykami, proszę bardzo. Ale Mikołajka? No witam, witam, Dobra.
Ty też nieźle wyglądasz, powiem ci.
No słuchaj, maleńka.
Masz jakieś prezenty dla mnie? Ale gorąco w ogóle jest. Tobie nie jest gorąco w tym stroju?
Mi jest gorąco, jak na ciebie patrzę, maleńka! Dobrze, widzowie, w takim razie witamy jeszcze raz na przygotowaniach do świąt z pykami 97-ami.
Witam serdecznie wszystkich.
Chcesz może Mikołajko?
Ja tak poprosiłabym, bo byłam grzeczna w tym roku, więc chyba mogę poprosić.
No dobra, dobra. No dobrze, dobrze.
Tylko takiego, wiesz, leciutkiego, tak.
Leciutkiego, bo to, widzowie, plan na dzisiejszego streama przygotowań do świąt jest bardzo prosty. Robimy cake popsy.
Będziemy dekorować też te cake popsy świątecznie.
Robimy cake popsy, dekorujemy cake popsy.
No i co?
No to ciach.
No to inauguracja.
Merry Christmas!
No.
Merry Christmas!
Dobra.
No to gdzie są te ciastka?
Ciostka? No to tak. Czekaj, to jest za kamerą tam. I tylko musisz jeszcze tak, wyciągnąć tam jakieś dwie miski.
No, ja będę przygotowywał.
Musisz tak, wyciągnąć dwie miski, bo będziemy kruszyć to ciasto do cake popsów.
No.
Bo tu są widzowie dwa ciasta biszkoptowe. Jedno jest takie czekoladowe, a tu mamy takie zwykły biszkopt, taki waniliowy.
Tak może?
No i mamy to pokruszyć, żeby było do cake popsów i będziemy z tego robić kuleczki albo jakieś, nie wiem, co ulepimy, to ulepimy.
No dobra.
I potem będziemy tam dawać chyba mascarpone albo nutellę, wymyślimy sobie, co będziemy chcieli.
I co ja mam z tym zrobić? Tylko tak...
O tak musisz tak bardzo pokruszyć, żeby to było takie, wiesz, możesz wszystkie w sumie wsadzić.
O tak mogę?
No jak chcesz, byleby było, wiesz.
Łe, kur...
Musisz tak ugniatać jak ciasto.
To bardzo tak trzeba wszystko zmielić? A nie można tego blenderem zrobić?
Ubijaj, ubijaj, a nie. Ale czemu ty sobie wziąłeś po jednym blaciku i tak to w rękach? Bierzesz łapy, dwie wsadzasz i mielisz. Ładnie to wygląda.
Czy dzisiaj będzie pijany Mikołaj? Ja raczej się brzydzę alkoholem.
Święta nie pijesz?
Nie piję w święta, no. Ej, dobra, ja też to dobrze, popatrz, jak dobrze to robię.
Ej. No popatrz na moje, ja już skończyłam.
Patrz, o tak wystarczy robić, o tak.
O!
Widzisz? Widzisz?
Ale to wygląda, ja już bym to zjadła, wymieszałabym to z nutellą i od razu bym już zjadła.
Ring, diri, diri, ring, ding, diri, diri. O, ale czujesz?
Co?
Czujesz?
Co? Nie!
Ale się...
Odejdź stąd! Odejdź! Idź mi stąd!
Ale jakby ktoś umarł.
To co ty jadłeś? Idź mi stąd. Usiadłeś w ogóle tutaj, ja mogę sobie podejść pod okno, pod balkon.
O Jezu. No podszedłem właśnie z drugiej strony.
No widać właśnie.
A tamten zrobił.
No tak. Jak to zaraz poczuję, to cię wykopię stąd.
Będzie chyba, co?
No będzie chyba.
Będzie, będzie, będzie.
Jakoś to ulepimy.
Kur...
Jezu, myślałam, że to szklanka.
Uspokój się dziewczyna, ja mam wszystko pod kontrolą.
No widzę właśnie. Dobra, teraz ty będziesz mi podawać pani Mikołajowej produkty. Potrzebuję tak, Nutelli, tam jest.
Nutella.
Tylko nie wiem, którą, czy tą dużą, czy tą małą.
Mało wejdziemy, mało.
I potrzebuję jeszcze mascarpone z lodóweczki.
No, no. A jak wygląda mascarpone?
A, szukaj, szukaj, nie wiesz jak mascarpone wygląda?
To jest 15 gram?
Git jest. No, weź tak nawet w sumie dużo daj. Do jednego i do drugiego.
Tyle?
Chociaż wydaje mi się, że to będzie za mało.
To będzie za mało.
Dobra, to daj może o takie, no taką dużą daj. I tu trochę.
Ale pachnie ta Nutella. Jak ja kocham kurwa Nutellę. Czego ta suka musi być taka droga? O.
O taka.
To jest 50, to jest jak 50 gram.
Nie se gówno. No na pewno.
Ty? Na pewno.
No bank. Chcesz? Gówienko. Palca mi prawie odgryzłeś. Dobra.
Ale masz dobrą srakę. Łączę Nutellą.
Ale mi gorąco jest, widzowie, przy tym Mikołaju.
Maleńka, to nie koniec, to nie koniec atrakcji.
O, ho, ho. A, o Jezu, co tak strzeliło?
Tak? Mam mieszać po prostu?
Mieszaj, mieszaj, tak. Ręką mieszaj albo ręką, czym wolisz. A w ogóle widzowie, czekajcie, bo wy chyba nie widzicie, jak to wygląda. Nie pokazaliśmy wam. Widać to?
No to wygląda jak sraka.
Nie jest to główienko. Nie to taka.
Dlatego to będziemy robić i jeść. Dobra, dotknij tego, dotknij tutaj z zewnątrz, dotknij paska.
Co?
To jest ręką.
O! Co to? Co? On jest jakiś mokry, czy co? Ja widzowie. Ja!
Tak się spociłem.
Ej, co? Jakim cudem?
Pasek.
Ej, dobra.
No tutaj jestem zapocony cały.
Ale ty w sumie masz jeszcze gorzej.
Ej, to może ja schudnę k***a w tym stroju. Zaraz się zesram.
No i co, widzowie? Niezłe główienko. Co wy na to?
Ale sraka niezła.
Ale <laughs> nie.
<laughs> Co ty chciałaś powiedzieć?
Nie wiem właśnie. Nieważne. Ale pyszne.
Oj, oj, oj. Tak, jadłem gówno, ale spermę piłem jednorazowo.
No Patryk, no odejdź mi stąd! Jesteś niepoważny. Idź już srać, debilu, no dokładnie.
Mikołaj dzisiaj jest brzydki, ale Mikołaj ma 14 na 12. Ty chorągiewo. Zmęczona jesteś?
Trochę.
Potrzebujesz jakiegoś masażu?
No.
Ej, to jest jeszcze lepsze w smaku. I że niby ten Mikołaj ma się do komina zmieścić?
Jak ja się we framudze drzwi nie mieszczę.
I tam w ogóle widziałam, że ktoś na czacie pisał, że ktoś dawał do spód, jak ktoś robił ciasto, to do spodu dawał właśnie soplicę.
Może troszkę jegerka dolejemy.
No, no, tak możemy. Tak.
Bim, bim, bim.
Tylko czekaj, czekaj, czekaj. Do którego, do którego?
Do obydwu.
Tyle! Dobra.
Nie drzyj się.
A co my możemy...
Ej, a co tam jest na ziemi?
Co?
O tam.
Patryk, zesrałeś się.
<laughs> Nie.
Przysięgam, leci ci po nogawce chyba. Leci ci po nogawce. Ja mam tego dość. Nie, no teraz już nie wiem, czy to jest IQOS, czy...
Ajkos, ajkos.
Odejdź mi z tym.
Ajkos, ajkos to jest.
Tak, zgania na IQOSa. Ja PD. Weź te czekolady, jakie my wszystkie mamy, bo to wygląda tak, że weź czekoladę i te patyczki, bo trzeba rozpuścić czekoladę trochę i wziąć tego patyczka, zamoczyć tego patyczka w czekoladzie i wbić go na tego cake popsa i na chwilę to schłodzić.
No. Zamrozić dopiero? A w lodówce można czy w zamrażarce?
Nie no, w zamrażarce lepiej. No ale patrz, czekaj, no ale gdzie ja to schowam?
No dobra, ale to...
Zamaczam, wsadzę i co? Do zamrażarki od razu trzeba, nie ma miejsca, wyciągaj z zamrażarki. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, tabaka, tabaka. Raz, dwa.
Ja ale bułki muszę wyciągnąć. Dwa bułki, kiełbasa.
Jak na niego patrzę z profilu, to robi mi się słabo.
Posłuchaj mnie, maleńka.
<laughs> To.
No posłuchaj mnie, maleńka, czy ty dzisiaj po robocie masz czas na jakieś kurwa sanki?
A? Tak, <laughs> tak się składa, że mam.
Posłuchaj mnie, Niunia, czy ty mogłabyś mi pomóc przygotować jakieś prezenty dla rodziny?
<laughs> A jak? A, no to chodź razem zrobimy, weź tutaj ukulaj.
6 cake popsów. No to dawaj. To mogę ten? Też to?
No, to które chcesz, to jest z jagerkiem. Ale wiecie co, widzowie, myślałam, że to będzie czuć, że takim alkoholem, takim spirytusem będzie waliło, a całkiem przyjemny zapach. Nawet nie czuć tego alkoholu tu.
Pokaż swojego renifera, Mikołaju. Zaraz.
Co to ma być?
No kulka. Cake pops.
Jak to wygląda? Co takie wielkie? Ty się śmiałeś z mojego, to ma takie być.
No to jest taka sama kulka.
No porównaj sobie. Twoje wygląda jakiś niezły kapsałon.
Ty jesteś niezwykła psałą. Ale widzisz, to się nie klei nawet.
No jak? No to dobrze, najpierw to tak uteguj. No nie, no co to jest? Co to jest? Normalna polska rodzina. Nie, no to wygląda jakiś w ogóle ufuflany, nie wiem co to jest.
Mi się wydaje, że zamysł cake popsów jest taki, że ty sobie go bierzesz na gryzka takiego, nie?
No tak, to ma... Cake Pops to ma być taki lizaczek, nie?
A to jest jakaś maczuga pierdolona.
A to <laughs> <laughs> Ale zrobiłeś fajnie.
A tak.
Zrób mi tu dziurkę. Tylko tak delikatnie. Najpierw musisz parę zrobić tak.
No.
Zrobić dziurę. I teraz tu zrobić czekoladku, szokoladku.
Ale to więcej tej czekolady chyba, czy nie?
Więcej? Bo nie da się go wsadzić.
A i teraz maczamy w czekoladzie, widzowie, to.
No i teraz czekajcie. Trzeba to. Jest tu czekolada.
Wkładam
Ojej, za dużo chyba.
Ja tak dałem. Może troszkę przycisnę.
No.
Fajne, kurwa, to może być.
Papierem, papierem.
To może być zajebiste.
No to widzisz, kochanie, ja mówiłam.
Ale te kurwa pierniki zawsze robimy. Nie, możemy.
Tak na sztorc jak postawimy? Albo na bok może, żeby weszło do zamrażarki.
Na bok. Możemy na bok. To może na bok, to tak. Po prostu połóż to tak. I tak, na boczek, no.
Prezentacja, widzowie.
No wygląda jak gówno. Wygląda jak gówno w papierku.
No nie, ty to masz taką wielką kulę, że...
<laughs>
<laughs> Dobra, wsadzaj do zamrażarki.
Już?
No tak, bo to musi teraz ta czekoladku się za tego. Ty schowaj.
Musisz chyba, Kinga, trochę zrobić to sama, bo muszę się wysłać.
Aha, Mikołaj się musi wysrać? No fajnie. No i Mikołaj se poszedł, dobra. Nie ma mi kto pomagać. Co? Coś tam się pluje z kibla. Dobra, git jest. Czas troszeczkę odpocząć, widzowie. Ej, dobra, te cake popsy tam się przewracają mi w tej zamrażarce. Nie. Ile ich jest? 2, 4, 5. Dobra, będzie chyba. I teraz tak. Jak on wyjdzie, to jeszcze dorobimy tych cake popsów. Ulepimy. Mikołaj, wychodź szybciej! A Mikołaj wrócił, słuchaj. Jezu.
Gdzie są cake popsy? Ej!
Nie wytrzymam.
O, przyciąłem sobie brodę, ale boli, ale mnie szarpie.
Malutki brzuszek. Dym, dym, dyryrym, dym, dym, dyryrym.
Teraz jest.
Dym, dym, dyryrym, dym, dym, dyryrym.
Powolutku musisz to odsuwać.
Dobrze, kochanie, dziękuję, że mi pomagasz. Ej, wybierz drinka, jakiego chcesz zrobić, albo spytaj widzów może.
Widzowie, mamy przygotowane 10 świątecznych drinków i trzeba jeden z nich wybrać. Jäger Spritz może na początek.
Też.
Czy piernikowy Jäger Sour?
Tak.
Piernikowy Jäger Sour.
Tak.
Świąteczny piernikowy Jäger Sour.
Dym, dym, dyryrym. Nie, co?
Ej! Bo to nie! To nie! Ej, trzymaj mnie, trzymaj mnie! Trzymaj.
Ładnie coś tam przez spodnie przebija? Co tam przebija? Nie?
Trochę Jägera, na wyczucie wszystko. Trochę Jägera, trochę syropu korzennego z miodem, to jest to.
Ale wiesz...
Sok z cytryny jeszcze tylko.
Dobra, już wycisnąłeś. Wystarczy. Ile tego?
Kurwa, wszystko.
Ile tych kostek?
O kurwa, jaki to będzie afera.
Dym, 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 dym.
Pa, pa! Jutro zakwasy. Pokazuję to widzę.
Oj, oh, dziwna mieszanka smaków.
Uwaga, bo to będzie ściek. Wygląda, jakby wyjebał szambo.
Ty chyba to w kiblu zrobiłeś właśnie, jak byłeś ostatnio. Dobra, uwaga też, widzowie.
Dobra. 3, 2.
3, 4.
Ale kwas! To jest jakby z 10 cytryn, jak to jest
A, zżygam się zaraz.
lemoniada. No właśnie mógł tej całej cytryny nie dawać, bo to jest dosłownie sama cytryna.
3, 4.
Jezu, boję się. Nie chcę na to patrzeć, widzowie.
Poczekajcie, proszę, przepraszam.
Mikołaja wykręciło. Jemu ta kwasota aż doszła do mózgu chyba.
3, 4.
Dobre to było?
Wyplułem.
A, wyplułeś, myślałam, że się zrzygałeś. A przepraszam, Mikołaju, można tutaj do pana Mikołaja na kolankę, bo ja byłam grzeczniutka w tym roku.
O! No proszę, proszę! O, dzień dobry, no cześć!
No Mikołaju, co tam masz dla mnie?
Co tam byś chciała na pod choinkę?
Mikołaju! Co ja bym chciała? Mikser bym chciała. Nie wiem, jak to się czyta, ale może co ty na to, żeby zrobić śnieżne...
Ale...
Jak to się czyta? Daiquiri?
Daiquiri.
Daiquiri?
Biały rum, śmietanka kokosowa, sok z limonki, przelej do kieliszka koktajlowego i udekoruj wiórkami kokosowymi?
No. Co ty na to?
No, no.
No.
Dawaj.
Ile? 40, tak?
Bacardi, biały rum, 40 ml.
Coconut cream.
O, co to jest? To nie jest mleczko.
Widzowie, patrzcie, jakie to jest gęste.
Śmietanka kokosowa to ma być.
A to jest co? Krem kokosowy. <gasps> A co to nie może być? To?
No k***a, to ma być rzadkie, a nie gęste. Dobra, myślałem, że... O k***a, ty.
Mega gęste, nie? To jest chyba do jakichś wypieków.
Nie, rzadkie, rzadkie. To jest rzadkie.
Dobra, jedna łyżeczka starczy chyba.
Dwie.
Dym, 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 dym. Widzowie, uwaga. Ale nie zagubienko. Aha, no to by było na tyle.
I będziemy pili spermę.
No i fajnie.
Ja wiem, że ty lubisz, ale ja nie do końca. Nie, to jest wywar z Mikołaja 9-1.
Bo...
No i smacznego, ja tego nie piję.
Dobra, zdrowie widzowie. A ty to?
Nie, ja nie piję.
O kur... O Jezu, muszę to przepić.
Ale nie wypluwaj, nie wypluwaj! <laughs>
O! Ej, dobra. Ale niedobre, to był najgorszy drink, taki chyba, to jest najgorsze połączenie ever.
Ej, ale ty takie drinki dałeś, że tam kurwa jest sama woda w sumie. I jeszcze pafi, kurwa, psem z żarciem, psem psim.
Mega niedobre.
My dzisiaj będziemy żygali dalej niż widzieli.
No właśnie się o to chyba trochę boję.
Uwaga.
Tego. No tylko łyczka sobie weź.
No nie, nie.
Nie, to przez to.
No to przez tą śmietankę.
To jest k***a pafi jakieś.
No.
Nie, to smakuje jak żarcie dla psa.
To przez to papi właśnie.
A to nie jest k***a przeterminowane? Skąd żeś ty k***a?
No jak ja to kupowałam wczoraj, czy tam przedwczoraj.
Weź to wylej do kibla i to.
Nie no, może to się przyda do czegoś.
Nie, nie, nie przyda się jak k***a żarcie dla psa.
Ale dlaczego ty jesteś taki agresywny?
Na, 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 na. Nawet nie wiem, jaka muza leci, widzowie, ale tańczę.
Dobra, może teraz jakiegoś lepszego drinka znajdziemy, żeby był...
Znajdźmy takiego, którego chociaż wypijemy i będzie smaczny. Jäger Spritz. To brzmi, jakbyśmy wychlali całe.
O, to jest dobre chyba.
I to jest dobre!
Tak.
To jest zajebiste! Widzowie, Kinga ma czasem takiego downa, że ona strasznie wszystko przeżywa. Strasznie. I na przykład
Ekscytuje się to się nazywa.
czasem wyjście z nią do sklepu to jest challenge. Dla was to jest challenge. Poszliśmy na zakupy do Biedronki, to było właśnie przed świętami, jak już zaczęły te wszystkie świąteczne rzeczy, że tak powiem, wchodzić do sklepu. Pełno osób. No przysięgam wam, że w Biedronce było z 1000 osób. I my wchodzimy, ja prowadzę wózek, a Kinga jakby kurwa pierwszy raz była w supermarkecie i podchodzi do warzywniaka, widzi kurwa mandarynki. I na cały kurwa sklep mandarynki! Patryk! I się drze, tak jakby była sama w tym kurwa sklepie. Ja biorę kurwa koszyk i ja tak, w tył zwrot. I ja koszykiem.
Ej, nieprawda, nie wydarłam się aż tak głośno.
Ona tak, mandarynki? Jakby pierwszy raz kurwa owoce widziałam na oczy. Ona oczy jak 5 złotych.
A nie, bo...
Mandarynki.
One Jager Spritz, please. Jagermeister, sok żurawinowy i woda gazowana.
Jäger Spritz, czyli tak widzowie, Jägermeister, prosiłbym kostki lodu, Mikołajko.
Tak, oczywiście.
Dobrze, czyli najpierw sok ten, żurawinkę.
Tak.
Ile tego soku?
Nie wiem, stop chyba.
Dobra. I co, i resztę woda gazowana.
No i co?
Pyszne.
No co niedobre, co niedobre.
Nie, pyszne, pyszne.
Nawet dobre, tylko strasznie słodkie.
Nie, to jest najlepszy drink, bo dasz...
A ty jesteś w jakimś You Can Dance, czy o co chodzi?
Maleńka. Dobra, wyciągamy cake popsy, ja sobie robię zwykłego drinka i możemy jechać chyba, nie? Dobra.
Dobra.
W tym samym momencie powiedzieliśmy, dobra, oczko, let's go!
Ej, coś tu no. Trzeba, wiecie co, widzowie, podgrzać tą czekoladę, bo niestety, ale stwardniała. I trzeba będzie jeszcze chyba białą czekoladę rozpuścić, nie wiem, gdzie ona jest, tam, bo dodamy chyba jakiś barwnik, bo mamy w ogóle różne barwniki i możemy zrobić jakieś kolorowe polewy do tych cake popsów.
No. I właśnie ja bym zrobił coś ciekawego teraz tych cake popsików.
I
Teraz głównym zajęciem będzie ozdabianie cake popsów.
tak.
Ta ta ra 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 ta ta ra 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 ra.
Dobra, masz tam przygotowane stanowisko, wyciągnij cake popsy.
O!
Zamroziły się te kur... Ładnie wyglądają.
Ciągnij je.
Wyglądają na zamrożone. Dotykam. O kur... twarde.
No to dobrze.
Tak?
No.
I co? I to obtaczamy w tym?
No i możesz albo od razu posypać, a jak nie, to na papierek.
Dobra, uwaga. Hop. Posypkę teraz. Dobra, uwaga.
No, jak? Obkręcać?
O kur...
Ej, no nie syp na...
Ale się posypało na ziemi.
Spokojnie. Jak ten w ogóle nie schowany, stoi, ja nie wiem. Wygląda. Co ty robisz? Ja nie wytrzymam. Ej, dobra.
Nie, to... Dobra, widzowie, ocencie, ocencie.
Patrzcie.
Nie, szczerze, teraz widzowie szczerze ocencie. To jej kurwa gówno, czy taka ładna ta? Taki cake popsik, czy takie gówno?
Widać to w ogóle?
No powiedzcie szczerze tylko.
Widać. No co?
Ej, kurwa, K-pop został!
No to jak żeś wyciągał?
O, uwaga, uwaga. Widać teraz? No, fajne.
Właśnie.
Uwaga.
Dzięki, Pick Me Girl. <gasps> Ale to chrupie!
Mm.
Ale to wygląda... O Jezus!
O kurwa.
Ale to wygląda...
O kurwa.
Dobre?
To.
O, ale to wygląda.
Co?
Pyszne.
Ja od razu po tym jednym gryzie uznaję to, tego streama za udanego.
No i choineczka taka, proszę ja ciebie.
To jest fajne, ta choinka, a widzę, pokazywałeś widzom?
No czekajcie widzowie, zobaczcie moją piękną choinkę. Tak, jest gwiazdeczka, widać?
Pokaż, zobacz.
Jest gwiazdeczka, są bombeczki, proszę bardzo.
Nie, bo ja się boję, że stąd mnie widać? Jak stąd idę?
No.
Gotowi? Gotowi? Dobra, uwaga! I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy.
Tylko nie w telewizor, ani nie we mnie, dobra, błagam.
Dobra.
Ej!
Dobre to było, co?
Ale wchodzi, ale dobre, aż musisz chyba pas poluzować.
Nie da się tego.
Czego za mocne? Nie, patrz, nie uniuś, Mikołaju. Nie, błagam, tylko tutaj bez żadnego jakiegoś rozbierania.
Dawaj dupę.
<laughs> Tylko od razu łatwiejszy, od razu się rozbiera. Jezu, weź! Nie, błagam cię, jakbyś mi tym pierdolił. Ała!
Weź sobie usiądź. Ej, bo zaraz to urwiesz. Ała. Co ty robisz?
O!
Czy ty się dobrze czujesz? Zdrowie na budowie.
A! Suka! Dobrze, widzowie, serdecznie was w takim razie jeszcze raz dziękuję za dzisiejszego streama.
Widzowie, dziękuję jeszcze raz za streamka. Pa, widzowie!